Zgadnijcie, kto do mnie przyszedł. Nie uwierzycie. Tak, już przed świętami zajączek. Przyniósł mi cały koszyczek saszetek niespodzianek. Za chwilę pokażę Wam, jak one wyglądają. Mnóstwo saszetek niespodzianek różnych zabawek. Teraz przejdziemy do otwierania ich. Pierwszy ogień saszetka I Love Bunnies, czyli kocham króliki, króliczki. I ją będziemy jako pierwszą otwierać. Rozerwiemy. Nie no. Ultra rzadki mi się trafił, ludzie. Nie no, już od razu takie szczęście. Że mi się ultra rzadki trafił? Nie no. Ultra rzadki mi się trafił, ludzie. Takie szczęście, pierwsza saszetka dopiero to jest Sparkle. Brokatowy. Ultra rzadki. No ludzie. Cóż za szczęście, nie no. Nie no. Normalnie nie mogę. Nie mogę. Ale na serio, cóż za szczęście musiało mi się trafić. Najlepiej teraz jeszcze ten. I love. Kocham leniwce. Niech mi się jeszcze trafi jakiś rzadki. Ludzie, no to dopiero będzie szczęście. Saszetka, kocham leniwce. No to zaczynamy, no. Ale dopiero będzie szczęście, jak tu też się trafi jakiś rzadki. Ludzie, ja się tak... Nie wiem czemu, ale saszetki są po to, żeby się nimi nie stresować, ale ja nie stresuję się, tylko jestem podekscytowana. Uff. Szkoda, że nie rzadki. O, naklejkę ma. Szkoda, że nie rzadki, ale fajny jest. Fajniuteńki, puchaty. Słodziutki i puchaty. Ale na serio strasznie mi się te figurki podobają. Super w ogóle, super. Ja nie mogę w to uwierzyć. Ale się super trafiło. Ludziska. Przechodzimy dalej. Little Pet Shop, figurka misia. Już odkryta. No szkoda, że nie niespodzianka. Ale dobrze, że jest. A, zapomniałam wam powiedzieć. Razem saszetek jest 8. A to oto i nasz misiu. No ale na serio akurat się tak trafił, no bo ja uwielbiam pomarańczowy. A tu prawie same pomarańczowe rzeczy, widzicie po kaczce. Tam z tyłu.
A więc tak, pomarańczowy misiek do tyłu. Na koniec oczywiście Wam pokażę wszystko, co tam wylosowaliśmy. I teraz dalej przechodzimy. To jest Big Animal World, czyli wielki zwierzęcy świat. I tu powinna być jedna figurka i jedna książeczka. Otwieramy. O. Dobra, o, Dobra, już jest książeczka o rety. Taki robal. Robal. Taki robal tu nie pasuje do tych klimatów, ale dobrze, że jest. Jest trochę taki galaretkowaty. I w ogóle, czy tutaj jest jakaś ten... Dobra, jest. Ulotka jest. Dobra, poczekajcie. Ej, ludzie, czy mi się zdaje, czy to ten jest? No, kształtem taki sam jest. A jeśli tak, to w ogóle takie szczęście mi się trafia, że nie mogę. Ta zabawka jest trochę ohydna, ale fajna. Kolejny rzut karty minionki. Nie dziwcie się, jak tu jest inny napis, no bo nie ma oryginalnych kart minionków. Ale jakby były, to od razu biorę. Muszę to odciąć nożyczkami. Mam nadzieję, że kart nie przecięłam. Dobra, nie. Ale ile jest tych kart w środku, to nie wiem. <laughs> Co to ma niby być? Gru. Ta mała siostrzyczka, nie pamiętam jak się nazywa. Minionek. Kolejny Gru. Teraz druga siostrzyczka i druga siostrzyczka. Minionek. Minionek. Jakiś tam Aladdin. I tyle tych kart. Teraz policzę, ile ich tam jest. Razem kart jest 8. No karty jak dla mnie dziwne są. Ale no nie wiem, jak skomentować te karty. Jajeczko. Ale mówię od razu, to jajko jest do wody, dlatego w tym filmie wam nie pokażę, jak wygląda w środku. Może na jakimś shorcie będzie. Jajko takie teraz pójdę nalać wody do kubeczka. No w ogóle nalać wody do kubeczka i znaleźć kubeczek. Dobra, teraz wrzucam to jajko. Mam nadzieję, że się zmieści. No nie mieści się, muszę trochę nalać.
Jeszcze musi się trochę ten, ale musi być tak do przodu, żeby to coś do tego jajka leciało. Poczekaj. Nie mogłam tego całkowicie włożyć. I sobie tylko bałagan w pokoju zrobiłam. Pops. Nie chcecie wiedzieć, ile ja mam tych Mochi Popsów w domu. Ale naprawdę nie chcecie wiedzieć, ja ich mam 1000. Ale tak na ostatni raz. Zobaczę, co jest. Nie no. Ludzie! Cóż to za szczęście jest? To jest ta figureczka unicorna. To najrzadsza, co tutaj jest. Ludzie, coś za szczęście. No szczęście wielkie mnie się przytrafiło. Chociaż szczerze wam powiem, to mam już taką. Ale i tak się cieszę. No przecież nigdy nie narzekać z rzadkich figurek. Do tego jak się trafiły dwie rzadkie. No najlepiej jeszcze niech się rzadka figurka trafi w Super Thingsach. No to dopiero już będzie. A więc teraz Super Thingsy. Odcinamy. No proszę was. Oby to była to rzadka figurka, ale na pewno nie jest to rzadka, to jest czekolada, czeka, czeka. Zobaczmy, do jakiego składu należy. A jakby co, nie otwierałam o, do tych. Mandila. Cream Team. Kremowy dwa drużyna. Zła czekolada. W wersji czerwonej. No ale na serio jeszcze coś tutaj jest? Dobra, nie, już nie ma, ale wow, wow, wow. To jeszcze jak tutaj zanurzę. Więc wow. Normalnie wow. Trafiliśmy. Jeszcze wam pokażę wszystkie po kolei. Srebrny zajączek, pomarańczowy leniwiec, a do nich były takie naklejki. Tutaj taka książeczka, a tu taka naklejka. Rzadki unicorn, cwana czekolada, pomarańczowy misiek, karty minionków, obślizgły robal. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Pa! I patrzcie, z tego papierku było. Wszystko do papierów. Może nie wszystko. Wesołej Wielkanocy, kochani!